Halo?
Tak.
Cześć, słuchaj, dostałem od ciebie numer. Do ciebie numer od mojego kolegi. Nie wiem, może kojarzysz, dał mi do ciebie numer, mówi, że jesteś fantastyczny.
Wiesz co, nie pamiętam.
Ale słuchaj, powiedz mi, jak to tam z tą sprawą wygląda? Bo jestem, wiesz co, taki trochę nieogar w tych sprawach i wiesz, o co chodzi.
To znaczy, jeszcze nic nie robiłeś z facetami?
No jeszcze nie, chciałem spróbować. Bo ostatnio, wiesz co, widziałem film takiego Rocka i Vandesa, może kojarzysz. I doszedłem do wniosku, że mnie to kręci.
Wiesz co, nie mam wszystkich filmów, które są pornograficzne.
Słucham?
Nie zbieram wszystkich filmów pornograficznych, czyli może czy spodobało ci się jakieś elementy tego?
Wolisz tworzyć? No, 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 nawet.
A co ci się ciekawego spodobało?
No to znaczy, wiesz co, lizanie kakaowego oczka.
A to chciałeś, żeby ci ktoś to zrobił? Czy chciałbyś komuś wylizać?
Tak wiesz co, na zmianę.
No to nie ma problemu.
No nie pierdol.
No pan...
A ja słuchaj, bo ja nawet wiesz co, trochę hajsu trzepę i ja mogę przynieść dragi, kondony, wszystko. Może jakiś melanż byśmy jeszcze pierdolnęli.
Wiesz co, ja staram się nie brać narkotyków.
Ale nie, nie mówię o wiesz, jakiś kurwa feci czy coś, pigułka, żeby wiesz co, przyjemniej było, nie? Wiesz, o co chodzi. Tabletka, ekstaska, coś.
To wiesz co, to kiedy chciałbyś przyjechać?
No kurwa, stary, nawet jutro. Czy jutro nie, jutro święta są.
A po świętach?
No, no. To wiesz co, ziomek?
To się przeprowadzam i po świętach to już nie będę.
Ta, a co się z tą wtedy dzieje?
Wiesz co, y, przeprowadzam się, mam remont w mieszkaniu, czyli nie będę.
A powiedz mi, w jakie rejony się przeprowadzasz? Może gdzieś tu? O, o, tam moja babcia mieszka nawet.
Mhm.
To słuchaj, to ja do ciebie zadzwonię, a na razie jeszcze pójdę sobie zwalić konia, bo mnie trochę to kurwa stary ci powiem nakręciło.
Ale szkoda, że nie będę mógł go potrzymać w buzi.
Szkoda. Trzymaj się, całuję. Elo. <laughs> Na koniec. On na koniec i tak. Stary, mówię, kurwa, idę sobie zwalić konia, bo mnie bardzo nakręcić. No, szkoda, że go nie mogę potrzymać w buzi. Tak. Halo? Dzień dobry, Kolportal Polska. Czy brała pani może udział w naszej seks krzyżówce? Słuchaj, no brałaś udział w naszej mega krzyżówce? No to jest krzyżówka, która jest zawsze w naszym czasopiśmie. Avanti. Avanti, no nie czytasz Avanti, dziewczyno. No to kurwa, co ty odpierdalasz?